Mamy dalsze intensywne opady śniegu. Śniegu już dosyć, no napadało. Dosyć dużo. Drzewa są już pięknie obielone. Pola w momencie zrobiły się białe. Pada taki gęsty śnieg. Jest tam 0 stopni. Nawet jak jest 0 stopni, to śnieg po prostu, no, nie topnieje, znaczy tam gdzie jest bardzo mało, to tak leciutko, a tak poza tym to sypie intensywnie. Cały czas. Po prostu jest bajecznie. Drzewa takie oblepione, calusieńkie. Zima w lutym zaskoczyła. Znaczy, to nic nowego, bo w lutym to w końcu zima, no to normalne. Ale jak na te czasy, to tyle ten jak tak pada, to już jest dużo. Pięknie pada. Czy nie pada jakiś, ale pada taki dosyć intensywny. Nawet dosyć już się ta pokrywa śnieżna. Znaczy, ile tam? 5 centymetrów może spadło, 6, może 4, jakoś tak, ale jednak pięknie ziemię obieliło. Drzewa są tak samo bielutkie, gałęzie oblepione śniegiem. Jest po prostu przepięknie. Odwilż już niestety będzie, ale będzie silna, ale chwilowa, tak więc potem weekend znowu powrót przymrozków. Chyba jakoś tak, ale to już nie będzie taki atak, jaki jest teraz, jaki był. No i pięknie lepił. Dalej pada dosyć mocno. Już niedługo zacznie łapać mrozik.
Na razie -1, potem ma łapać. A tak poza tym to jest po prostu bajecznie. Te płatki. Tam dalej też jest pięknie, ale już nie będę szedł tak daleko. Ale no zima jest piękna po prostu. No ile tu? Ile tu może leżeć? Z 5 cm myślę, że już leży na pewno. To później będziemy mierzyć. No i zima po prostu jest piękna. Śnieg pięknie to oblepił te drzewa. Szczególnie ładnie wygląda.